Nie zgadzamy się na to, co dzieje się w naszym kraju. Jesteśmy grupą kilkunastoosobową Dość Milczenia, Inicjatywa Obywatelska Stop Klerykalizacji Kraju. Polski, <laughs> przepraszam. Jesteśmy tu właśnie, tworzymy tą grupę i jesteśmy na wydarzeniach, bo nie podoba nam się to, co dzieje się w naszym kraju. Od ponad roku grupa nasza każdego 18 zjawia się na Wawelu, żeby protestować w związku z przyjazdem posła Kaczyńskiego na Wawel. Jeśli by to robił <clears throat> jako osoba prywatna, przyjeżdżał na Wawel sam z własnymi ochroniarzami, nie mielibyśmy nic przeciwko temu. Natomiast to, co wyprawia co miesiąc od tylu lat, od katastrofy smoleńskiej, to się po prostu w głowie nie mieści. Kawalkada samochodów, setki policjantów zabezpieczają te wydarzenia każdego miesiąca. Tak w Warszawie każdego 10, jak i w Krakowie każdego 18 w związku z miesięcznicą pochówku prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Przez większość czasu nasze zgromadzenia cały czas zresztą są, przepraszam, są pokojowe, ale policja zachowywała się, powiedzmy, dobrze. Zabezpieczała tylko nasze wydarzenia, ale w związku z tym, że robiliśmy dużo hałasu, pan Kaczyński postanowił zabronić nam tych zgromadzeń. W związku z tym policja coraz bardziej stawała się dla nas nieprzychylna. Nie ochraniała naszego zgromadzenia, tylko próbowała nas uciszyć. <clears throat> W pewnym momencie, kiedy próbowano nam na <clears throat> proteście pod siedzibą PiS odebrać głośnik, zastępca komendanta miejskiego, pan Jastrząb, nie wyraził na to zgody. W związku z tym został odwołany ze stanowiska. Od tego momentu policja zachowuje się haniebnie. Widocznie <clears throat> lęk przed utratą stanowiska potrafi zrobić z ludzi, nie dokończę.
Od tej pory <clears throat> nie, zacznijmy jeszcze raz. Zacznę może od ostatnich wydarzeń z 11 listopada, kiedy to mieliśmy zgłoszone wydarzenie na Wawelu, nie, na Wawelu nie, tylko na Retoryka pod siedzibą PiS-u. I nie mogliśmy tego wydarzenia odbyć, nawet nie zdążyliśmy go rozpocząć, bo zostaliśmy uwięzieni w dwóch kotłach. Policja szczelnie nas otoczyła, zastawiła radiowozami i nie pozwoliła nam się przez 3 godziny przemieszczać. Nie pozwolono nam nawet do toalety się udać. Wreszcie po wielkich prośbach zgodzili się, ale odprowadzali nas dwójkami. Miałyśmy towarzystwo i musiałyśmy wrócić do kotła, żeby następne dwie osoby mogły do toalety się udać. Zostaliśmy spisani w tych kotłach i przetrzymywani w nich do momentu, kiedy pan Kaczyński nie zakończył swojego wystąpienia. O czym dowiedzieliśmy się w zasadzie później, bo tak szczelnie byliśmy otoczeni, że nie wiedzieliśmy, co się dzieje. Teraz okazuje się, że niektóre osoby dostały już wezwania i zarzuty za utrudnianie legalnego zgromadzenia. Nasze zgromadzenie też było legalne, natomiast to, które ponoć zakłócaliśmy, to było zgromadzenie cykliczne, które było rejestrowane, chyba tak to było, nie? Tak Kaczyńskiego było wydarzenie, aha. A to przepraszam, nie, bo o cyklicznych też za chwilkę powiem, ale w takim razie, no niestety nie wiedzieliśmy nic o tym zgromadzeniu i nie widzieliśmy, że cokolwiek zakłócamy, bo byliśmy tak szczelnie zasłonięci, że dopiero wyszliśmy z kotła, jak pan Kaczyński udał się już do siedziby PiS. Zresztą i tak później nie mogliśmy protestować, bo nam to uniemożliwiono. Również odebrano wtedy głośnik, policja zachowywała się bardzo brutalnie. Wśród nas, w naszej grupie są młodzi ludzie, studenci, no i my emerytki. Przyjechały również do nas, do Krakowa babcie. Nie było babci wtedy? Były listy.
Babcia 18 były? A, to przepraszam, to już się nam mi myli. Ale to w takim razie 18 tak brutalnie też zachowywała się wtedy policja, bo nawet jedna z pań w czasie przepychanek została brutalnie odepchnięta, przewróciła się, uderzyła głową o chodnik, wezwane zostało pogotowie. Pani odmówiła wyjazdu do szpitala, natomiast druga osoba też zemdlała. No nie dzieje się dobrze, kochana policja, ale mamy naszą Kasię, naszą liderkę, która broni nas w każdej, on jest doskonałą organizatorką i dlatego właśnie tu jesteśmy, żeby powiedzieć: Kasiu, jesteśmy z tobą i nie zostaniesz sama, nikt z nas nie zostanie sam. I będziemy protestować i będziemy zawsze <clears throat> sprzeciwiać się temu, co wyprawia Kaczyński i podległe mu służby, bo mamy do tego prawo. Mamy prawo protestować! Mamy prawo protestować! Mamy prawo protestować! Mamy prawo protestować!
Mamy
To gwarantuje nam konstytucja. I nawet <clears throat> kontrmanifestacje są legalne. Bo cóż to była za manifestacja, która nie przynosi żadnego skutku? Musimy być tam, gdzie dzieje się zło. I tam zawsze będziemy. Bo mamy do tego prawo. Na razie tyle.
Katarzyna, nie jesteś sama!
Kasiu, jesteśmy z tobą!
Dajemy. Katarzyna, nie jesteś sama!
Katarzyna, nie jesteś sama! Katarzyna, nie jesteś sama! Katarzyna, nie jesteś sama! Katarzyna, nie jesteś sama! Katarzyna, nie jesteś sama!
Katarzyna!
Nie jesteś sama!